Poznaliśmy nowego trenera polskiej kadry, Czesław Michniewicz. Co pan sądzi?
Kolega.
Kolega?
No jasne.
Tak?
Razem żeśmy chodzili do jednej klasy, do przedszkola, na dziewczyny żeśmy jeździli razem.
Poznaliśmy nowego selekcjonera reprezentacji Polski. W internecie zawrzało, oczywiście podzielone opinie mediów, ale ja postanowiłem spytać ludzi, spytać kibiców, spytać tutaj Polaków, co sądzą o nowym trenerze reprezentacji Polski Czesławie Michniewiczu. Ruszamy. Dzień dobry Państwu, Czesław Michniewicz nowym trenerem kadry piłkarskiej. Jak zadowoleni jesteście z takiego wyboru?
Tak, tak, tak.
Tak? Czyli podźwignie naszą drużynę?
Oczywiście, tak myślę.
Oglądałem wczoraj ten jego.
I co?
Troszeczkę mnie tam zbulwersował ta sprawa z tym fryzjerem, ale...
Czyli nie powinien być taki człowiek trenerem kadry?
No taki wątpliwy troszeczkę, ale może jest fachowiec.
Poznaliśmy nowego trenera polskiej kadry, Czesław Michniewicz. Co pan sądzi?
Kolega.
Kolega?
No jasne.
Tak?
Razem żeśmy chodzili do jednej klasy, do przedszkola, na dziewczyny żeśmy jeździli razem. I co jeszcze?
Czyli co, dobrze będzie?
Bardzo dobrze. A chciała pani ze mną wystąpić?
Jak się podoba pani nowy trener reprezentacji Polski, piłkarskiej?
Wcale mi się nie podoba.
Dlaczego?
Dlatego, że wolałabym Nawałkę.
No jak da sobie radę, to niech będzie.
Ale Nawałka nie byłby lepszy?
No podobno tam chciał więcej pieniędzy.
O pieniądze poszło.
No tak, tak słyszałem.
Zobaczymy po pierwszym meczu.
No z Rosją gramy, ciężki mecz.
Po pierwszym meczu zobaczymy.
No mówię, z Rosją pierwszy mecz, ciężki będzie.
To dostaną w dupę.
Czesław Michniewicz, nowym trenerem kadry Polski w piłkę nożną. Podoba się pani?
Nie.
Ale jako ten wybór, dobry wybór?
Nie.
Czemu nie?
Wygląd jakoś mi jego nie pasuje.
A co jest nie tak w wyglądzie?
Nie, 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 to od razu panu mówię. Nie, nie podoba mi się. Po prostu i wizualnie, i ten uśmiech nie jest szczery.
Dzień dobry pani. To jest nowy trener piłkarskiej kadry, jak się pani podoba? A co pan o polskiej piłce sądzi ogólnie?
Proszę pana, Bońkowi kiedyś mówiłem, bo u mnie w klubie Orzeł, ja jestem z klubu sportowego Orzeł, oni robili tam testy dla sędziów pierwszej ligi, drugiej ligi i dla tych, Platini był między innymi, był Listkiewicz, jeszcze grupa innych ludzi i żeśmy sprawdzali ich wydolność. Do dupy. Ta wydolność oczywiście.
No i to jest powodem tego, że tak słabo nam idzie?
Nie, słabym powodem jest to, że młodzież jest za słabo szkolona. Na początku najlepsi trenerzy powinni grać i trenować tą młodzież, a najwybitni powinni zajmować się reprezentacją.
To może Michniewicz się weźmie teraz za nich i to ruszy.
Proszę pana, czy on się weźmie? Nie wiem, czy ma jaja, bo nie wiadomo, jak to będzie. Bo żeby w piłce nożnej rządzić, to trzeba mieć jaja, pieniądze i czas.
Zamiast iść w górę, to w dół idą.
No ale dlaczego idą w dół?
No i no nie wiem, no dlaczego.
Co, nie potrafią tyle, co Hiszpanie, Niemcy?
No może potrafią, no.
No to może ten nowy trener teraz ich jakoś podźwignie.
No może nie wiem. Zobaczymy.
Nasza polska piłka to za dobra nie jest. Jaki to powód jest, jak pan sądzi?
No za słabo się chłopaki starają, tak mi się wydaje.
Albo nie płacą tak, jak powinni płacić. Dobrze jeszcze i nie odżywiają, bo taka jest prawda. Jeżeli człowiek jest dobrze odżywiony, to jemu się też dużo chce.
Czyli co, głodni biegają po boisku, tak?
Znaczy głodni. Głodni może nie, ale wie pan, pieniędzy też, no nie są tacy naprawdę wyrywni, no nie.
Piłka to jak piłka, no jak piłka w grze, to i leci, no. Kochany, jak będą zawodnicy chcieli, będzie im się chciało grać i dojdą do porozumienia z tym trenerem, to myślę, że będzie nie najgorzej. Na razie nie wiem, kochany, co tu sądzić. No, za długo to trwało ten wybór. Można było to zrobić szybciej i byłby więcej czasu miałby trener.
No a tego Sousę jak pan ocenia jeszcze, tak?
Jak?
Sousę, Jak Sousę.
Jak Zołzę. Jak Zołzę. <laughs> Jak Zołzę.
Piłka do tej pory była niezła.
No ale za Bońka Dejny może była, teraz trochę gorzej.
A teraz coraz gorzej było.
Czemu tak jest źle?
Coraz gorzej było ostatnio.
No to czemu tak? Jak pan to widzi? Dlaczego?
No dlaczego? Za dużo pieniędzy dostają.
Czyli to pieniądze.
Tak, za dużo dolarów dostają. Ja jak grałem w Radomiaku jako junior, to dostawałem obiad. Obiad i orężadę. Schabowego dostawałem, ale mówiłem, że mało jest. Bierz pan, bierz, mówi, drugie schabowe.
Bo to trzeba być oddanym do każdego jednego zawodu. Jaki by się nie wykonywało i żeby się chciało. Bez przymusu to nie będzie nic.
A nie grają, to troszkę jest nie bardzo, że nie grają. Może inne kluby więcej proponują pieniędzy i przechodzą na...
Ale jakoś Lewandowski potrafi grać, no.
No tak potrafi, bo on jest sprytny.
Wygramy z Rosją?
Mam nadzieję, że tak, oczywiście, kochany, no jestem cały czas za.
Albo wygrają, albo nie no.
Rosja teraz wojnę wypowiada, to i piłkarzom doładują.
Ale sport to nie wojna.
No, nie wiadomo.
A z Rosją jak będzie? Bo teraz z Rosją gramy.
Proszę pana, ja jestem patriotą, więc wierzę w to, że ich pogonimy.
Oby tak było.
Oby tak było.
Wszystkiego dobrego.
Trzymam ręce i trzymam. Ja nie jestem za piłką nożną, bo ja jestem lekkoatletą i rugbistą. Grałem w Nowej Zelandii, w Australii, we Francji, prawda, ale lekkoatletą byłem, reprezentantem Polski byłem i trenerem kadry i tak dalej. I klub sportowy Orzeł, który niestety dzielnica zamknęła i Warszawa, pan Trzaskowski zrobili wszystko, że w Warszawie kluby poginęły.
Idziemy dalej pytać.
Która stacja? Na żywo?
Nie, nagrywamy.
To, aha, to wytniecie wszystko. Wiem, o co chodzi.
Pozdrawiam, do widzenia.
Kiedy będzie puszczone?
Dziś wieczorem może.
Gdzie?
Super Express.
No to w gazecie, a gdzie reszta?
Na YouTubie. W internecie.
A, to ja nie umiem włączać.
Ale w gazecie też. Piszemy.
No, kiedy?
Tak. Dziś albo jutro.
Teraz tylko prawdę mam, bo jak to złapię i dupę z nogi powyrywam.
A my tylko prawdę piszemy. Tak jak się spodziewałem, emocje w narodzie są wielkie, ale i opinie są bardzo podzielone. A ja jestem ciekaw waszej opinii, co wy sądzicie na temat nowego selekcjonera reprezentacji Polski Czesława Michniewicza. Jeżeli podobał wam się ten materiał, dajcie koniecznie łapkę w górę, zasubskrybujcie nasz kanał Super Express Sport, zaznaczcie dzwoneczek, żeby przypominał wam o każdych nowych, fajnych naszych materiałach. Dziękuję bardzo, bądźcie z nami, cześć!